Witam bardzo serdecznie. To pierwszy odcinek z Simsów. Jej! Dobrze, więc e, wprowadzamy się tutaj. Stworzymy rodzinę. Niedawno doszły baseny, więc ciekawa jestem, czy baseny kąpielowe też doszły.
Ooh, Bernala!
Mm, oczywiście zagrajemy kobietą, jakąś tam losową postać, nie wiem, losowy zaznaczek wybiorę.
<laughs>
Dobra, wybrał się styl dumny, no to zostanie.
Uh-huh.
Chciałam dumny.
Oh.
Tak, zapomniałam, że trzeba to nacisnąć, ale...
Hmm.
Yy, aspiracje. Niech jej aspiracją będzie natura i niech... Yy, albo nie. Znajdźmy coś, co przydaje się w życiu. Oczywiście do tych, w tych Simsach to, co jest, mi się bardzo podoba, to, że y, aspiracje można później zmienić, także jak się skończy, to jeszcze można sobie nową wziąć.
Mm-hmm.
Czy jedzenie, kim ona będzie? Ja chciałam, żeby ona była... Ja zawsze robiłam malarkę, ale nie, zróbmy y, speca komputerowego, żeby grał w gry, no. E, ekspert komputerowy, no. I niech będzie... Ja, ja, ja zwykle jestem bawiona, taka <laughs> dziecinna jestem dość. Nie będzie to zrobione pod wzór mnie, ale po prostu ja lubię dawać takie...
Ooh, Yabarn.
taką cechę Simom. No i hobby. Niech będzie... Nie, nie będzie zapaleniec. Coś tu jeszcze dodać, coś tu jeszcze dodać. Na pewno weźmiemy. Jeszcze była taka jedna cecha, tylko nie mogę znaleźć. Weźmiemy ambitną
Uh. Ah.
i perfekcjonistka.
Huh. Aha.
I dobra, zmieńmy jej twarz. W ogóle tu bardzo, bardzo ma kości policzkowe wysunięte. Nie podoba mi się tak wysunięte kości policzkowe. Chodzi mi o to, żeby je ładnie skolorować zupełnie, zupełnie, o. O, już jest lepiej. Trochę lepiej niż... Szkoda, że nie pomyśleli o tym, bo ja miałam zawsze takie przecięcie tutaj, ale ona zawsze też ma takie już ma, no takie lekkie, ale ja miałam lepsze przecięcie. <laughs> Moje przecięcie było lepsze od twojego. Zróbmy jej... Nie, to nie, nie, nie ma tak się grała na I zróbmy najpierw Na średnie. No. Tak. To ma mieć szerokie, szerokie to ma mieć, a to ma mieć tak. Nos będzie miał bardzo mało nosek. Będzie taką bardzo zgrabną osobą i taką, która ma problem, problem z tym, że no, że po prostu, no jak to uznać, że zróbmy ją tak, żeby miała problem z jedzeniem. Nie w sensie, że za, za dużo je, tylko że żeby miała, żeby nie chciała się jeść. Możemy, ja mam ogólnie zepsuty scroll w myszce i będzie mi trochę trudno grać, ale mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Brwi, brwi. Brwi zrobiłabym bardziej takie, takie o, takie zaspane. O, o, ale oczy by bardziej, no, by były takie otwarte, że ona jest otwarta, ale zmęczona tym wszystkim. Myślmy, myślmy bardziej jak filozofii. Jak filozofii, bo w filozofii tyle możemy się dowiedzieć. Yy, wybierzmy włosy proste, włosy proste. Teraz jest ogólnie moda na proste włosy. Ja ogólnie też na krótkie, ale mi się bardziej podobają takie włosy, bo taki kolor od włosów mam zwykle. Brązowe oczy mi się podobają, nie mam takich oczu niestety. Ja bym wolała mieć czarne, takie czarne oczy. Ciekawe, czy są czarne oczy, no to spróbujmy. O, takie czarne oczy, ale do niej nie pasują. Chociaż w sumie wygląda trochę jak taki szczeniaczek. A jakbyśmy zdjęli jej makijaż, tylko poprawmy oczy, to może być całkiem ciekawe. No i wygląda jak taki szczeniaczek, taki bardzo typowy szczeniaczek. Zróbmy nam taką kawaii. Niech będzie taka kawaii. Mm. Będzie miała lekki makijaż. Nakrycie głowy. O! Tu zobaczymy, że jest strój kąpielowy, więc dużo aktualizacji ogólnie robią, więc ogólnie no, dużo mówię ogólnie. Ja już wiem, jaką ja mam, yy, sło-, jakie ja mam słowo, które powtarzam. Raz spotkałam dziewczynę, która mówiła ciągle no i, i nie, było no i ogólnie, że no i, no i, no i. Nie mówię, że to jest coś złego, bo nawet ciekawie się ją słuchało, tylko że dużo, dużo powtarzających się wyrazów w mowie to trochę psuje nasz, na, że, że psuje Widok innych na nas. Że tak powiem, bo trochę mam problem z wyrażeniem się. Bez dodatków, yy, znaczy nakryć głowy, dodatki chciałam wziąć, się zagadałam. My tu mamy grać, a nie chyba, chyba, chyba. O, to taki zrobimy o czekoladowy, nie chyba. A i tak nie widzieć. To nie. Po co będziemy yy, pokazywać, że wydajemy kasę na takie drobnostki. Yy, ogólnie nie będziemy grać te okulary, czy jak okulary no, no. Mm, no możemy dać okulary. Jakieś takie szare. Niech pokażą, że inteligentnie albo ci w okularach też mogą być. Ja na przykład nie, nie jestem zbytnio inteligentna, ale mam okulary. <gasps> Dodali to w końcu, ja za każdym update'em tego szukałam. Jakie fajne. Mogę być Indianką. To, to bardziej chyba o, o malowanie chodzi. W malowaniu, no w malowaniu takim jak na płótnie albo takim ściany, które pokazała się. Nie, chyba że zdejmiemy jej te okulary. Zrobimy ją takim saltem. Oj. No, bez przesad, chociaż, chociaż ona wygląda jak taka yy, bardzo słynna aktorka. Znaczy nie, nie taka aktorka, która już jeszcze istnieje, już istnieje. Tylko taka aktorka, która, o, że on, ja będę aktorką w ogóle. Dzisiaj miała letki, lekki, nie taką szminkę. Właściwie to bym powiedziała błyszczyk. Dobrze, zrobiliśmy to wszystko. Będzie bardzo kolorowo chyba, ale nie będzie. Nie, prawdopodobnie nie będzie.
<laughs> Nurse, nurse.
W ogóle przed robimy to, to miała na czym siedzieć. A tutaj tutaj już. Weźmy to co do góry. No jest. Tnijmy jej brzuch trochę. Dobrze, akurat nie może. Więc tatuaż jej dajmy. Ciekawa jestem, czy nowe tatuaże doszło. Za każdej aktualizacji czekam na nowy tatuaż i nie mogę się doczekać. Nie ma.
To wyjmijmy sobie serduszko, czerwone serduszko. Kobieto, czy ty sobie bez mojej zgody y, zrobiłaś tatuaż? Oczywiście, że tak. Czy ja ci pozwoliłam? Kobieto, czemu wyszłaś mi zrobić tatuaż?
Hmm.
Jeśli chcesz mieć jeszcze jeden tatuaż, to ci zrobimy o taki. Tak, powiedzmy. Niebieskie ptaki, no, nie będzie. Dobra. Typowy dzień, mogłaby się tak ubierać, ja bym zmieniła... Nie chciałam tego zainstalować. Ja bym zrobi-, zmieniła spódniczkę do tego dnia. Ja miała taką. Co jest to nie mogę być. Więc to na pewno nie będziesz zdobyć. Zdobyć to bardziej takie przy uroczystości. Więc będzie miała coś takiego pomiędzy ślubnej a normalnej.
Mhm.
Więc ślubny kremowy, ślubny i tak. Choć to lepsze by było już to. Ale to już bardziej dla panny młodej, a nie chcę pokazać, że nie jesteśmy panną młodą, tylko jesteśmy na przyjęciu panny. Albo nawet jak że jesteśmy panną młodą, jak się kiedyś zdarzy taka sytuacja, że będziemy panną młodą. O, kostiumy. Zrobili przyjazd z kostiumami, ale... A, a, aha. To strój kąpielowy. Eee, ja bym kostium mógł być, tylko że o taki. Nie jest być całkiem. Ja bym był dobry w kąpieli. Mogłam być na takie, ale to mogą być jakieś ciemne.
Oh.
O takie ciemne. Eee, w stroju chyba jaki ja chcę zawsze wybierać ją. Czyli ten strój wybierzmy. A was. Tak to będzie. Jakąś antywirusowo antywirusowy program sobie załatwić. A nowe komputery znowu następny dostanie. Poprzedni antywirusowy program, no i poszło. Dobrze, więc Czy tak może zostać babcia? Babcia zawsze bywała alkoholiczki, ale ona nie śpi w babcia, dlatego niech będzie imprezowe, imprezowe, to będzie imprezowe. A pokażę, że jest gothic, to niech będzie gothic. Nie chciałam tego usunąć, chociaż w sumie mogłaby tak pójść na imprezę. <laughs> Boże, co ja chcę z nim już. Jak tak chcę się ubrać, to ubierz mnie. Patrzcie, tak. Chociaż ja bym podobała. Serio. Nie no, jak to woli. Niech będzie to. Co ona się na tej spódnicy uczepiła, ja nie wiem. Impreza to powinna być takie coś. No dobra, w tych okularach może iść poza. Kąpielowe. Właśnie, spójrzmy, jakie są stroje kąpielowe. Są stroje do pływania, są takie jednoczęściowe, są trzy. Jedno jest takie. Podoba mi się, ale myślę, że to będzie lepsze. Ciekawa jestem, jak się trzyma, przecież w normalnym życiu to by od razu spłynęło. Albo ale my zobaczymy. Poszła trzy nowe staniki. Ten stanik, ten stanik, ten stanik. Załóżmy jej ten stanik i to. A jakieś majtki nowe doszły, czy tylko takie? Doszły takie. To bardziej mi się podobają takie. No te majtki są bardzo dziecięce i kobiece. Ja bym proponowała jeszcze takie. O, tego nie było. Tutaj taki. Chociaż bardziej to by było niedzielne, no ale niech będzie. Nie będzie najlepsze. No to
Huh.
to zostało nazwanie. Niech to będzie pan... Nie pan. Usia. Naszą panią Usią. Będziemy przemierzać galaktykę dla plasterków bekonu. Tak. Przemierzamy galaktykę dla plasterków bekonu. Mhm. Więc tak, zostaje jej tyle do życia. Teraz powinniśmy już kończyć grę, ale nie skończymy, ponieważ ja chcę kupić jakiś dodatkowy dom, który jest bardzo tani z giełdy wymiany. Jeśli to zrobimy, Skończymy odcinek. Chyba że wy mi napiszecie... Nie no, zrobimy tak, że napiszecie mi propozycję nazwy, napiszcie mi nazwę w komentarzu domu. Może to być, nie wiem, dom, który wy wybudowaliście. A dlaczego tu mamy takie chińskie znaki, to ja nie wiem. Może być to dom, który wybudowaliście, a może to być jakiś, który polecacie. Będę musiała tak sterować kamerą. No więc zobaczymy się w następnym odcinku. Ja tutaj przy okazji zapiszę. Oczywiście będzie się szybko zapisywać, ale ja już lecę. Goodbye! Albo całuski i pa. Żegnam.